Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie wierzę, że już to mówię, ale back to school się zbliża. Ja wiem, ja wiem, jest dopiero początek wakacji, ale w sklepach Biedronka pojawiły się muffinkowe produkty do szkoły. O wow, zobaczcie tylko na to! No przecież ja nie mogę przejść obok tego obojętnie. Mamy tutaj muffinkę. Na pewno wszyscy ją znacie z YouTube'a. Ja szczerze ją uwielbiam. No i zobaczcie tylko na to. Gazetka wypełniona jest jej produktami. Znowu tutaj jest piękna muffinka. Z tego co widzę, to mamy farby plakatowe, farby akwarelowe. Są też jakieś kredki, plastelina w dwóch rodzajach, jest też nawet modelina. No spójrzcie tylko, to wszystko wygląda, ale to mega, mega przepięknie. Przede wszystkim muffinka wygląda tutaj uroczo. No i z tego co widzę, to ona tutaj w ręku trzyma jakieś takie kredki pastelowe. Mamy tutaj również inne zestawy kredek. Dalej mamy zestawy takich normalnych kredek ołówkowych. No najbardziej jestem zachwycona, słuchajcie, tymi tutaj modelinami i plasteliną. W ogóle zwróciliście uwagę, jakie to są przepiękne opakowania, bo zazwyczaj firma Astra ma takie niebiesko-żółte opakowania, a tutaj Muffinka ma swoje opakowania takie jasne, pastelowe i tych produktów jest naprawdę, naprawdę dużo. Rzecz, którą chcę na pewno na 100% kupić i przetestować, no to są te farby akwarelowe na takiej, słuchajcie, palecie. Nie traćmy czasu, tylko od razu wybiegam u mnie przed blok. Widzę, że póki co jest ładna pogoda. Trzymajcie kciuki, aby już więcej nie padało i pędzimy do Biedronki. Idziemy, idziemy, pędźcie razem ze mną. Ach, jaka jest piękna pogoda. To jest idealna pogoda, aby właśnie nagrywać takie vlogi. Widzę, że trzymacie kciuki i póki co nie pada. Jest przepiękne, błękitne niebo. Jestem pod Biedronką, no i już to widzę. Zobaczcie na to. Tak, tutaj jest pokazana muffinka, hity i inspiracje Biedronki na ten tydzień. Dobra, wbijamy od razu sobie do środka. Muffinka była przed Biedronką. Muffinka jest też od razu na wejściu do Biedronki. Patrzcie na to. Tutaj mamy pokazaną gazetkę i te wszystkie produkty. Mi się już udało wcześniej dorwać tę gazetkę. No dobra, bierzemy sobie do koszyczka i ja już widzę muffinkę. A, tam, z tamtej strony. Poczekajcie, ale o, Kuromi jest też tutaj. Kuromi i Stitch. Obok jeszcze więcej jakichś fajnych produktów. O, nagram Wam tutaj fajne szorciki, ale teraz wracamy tutaj w to miejsce. Widzicie to? To są te produkty polecane przez Muffinkę. Od razu widać je po innym kolorze. O, są nawet takie tuby z kredkami. Tylko najpierw znajdźmy produkty, gdzie jest pokazana sama Muffinka. Jest tutaj! Ależ to pięknie wygląda. O wow, farby plakatowe. Ej, to są takie pastelowe kolory. Wygląda to genialnie. Ceny są, słuchajcie, podane na dole. Jest tak dużo tych cen, że trzeba dokładnie czytać, co jest po ile.
Farby plakatowe póki co lądują tutaj w moim koszyczku. Jeszcze sobie zerkam, ile jest tutaj dokładnie tych produktów. Co dokładnie wezmę? Jeszcze zobaczymy dokładnie w domu, więc oglądajcie do końca. Jest też plastelina kwadratowa. Fajnie to wygląda. O wow, ale jest gigantyczna. Czy ja potrzebuję tak dużo plasteliny? Chyba nie. Kolejna plastelina jest taka okrągła. Ją chyba lepiej się nawet w dłoniach trzyma. Tutaj również jest pokazana piękna muffinka. Ale gdzie jest modelina? O, jest modelina! Modelina mi się mega podoba. Wiecie, że ja nigdy nic nie robiłam z modeliny, a to trzeba chyba utwardzić później w ciepłym piekarniku, więc to na pewno będzie testowane. Na pewno czekajcie na taką całą serię shortsów, gdzie będę sobie testować te wszystkie produkty. Plastelina czy modelina? No nie będę chyba brała tych dwóch produktów. Chyba bardziej zdecydowanie podoba mi się modelina, no bo ta rzecz z modeliny będzie taka trwała. I ona naprawdę, naprawdę na długo nam starczy, no bo plastelina po jakimś czasie już się nam, słuchajcie, tak rozmięknie chyba. Szukam dalej kolejnych rzeczy. Ej, brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. Tutaj jest kolejna ta plastelina, ale gdzie jest ta taka paleta z farbami? Zerkam sobie jeszcze tutaj na tę gazetkę. No dobra, tutaj są pokazane te wszystkie plasteliny, modeliny. O, widzicie? Tutaj w ręku trzyma tę taką paletę z farbami. Tutaj ona jest pokazana. Tutaj są te inne farby. Te inne farbki już widziałam, chociaż one są w dwóch różnych pudełkach, bo są chyba dwa rodzaje, takie mega pastelowe i chyba takie inne jeszcze kolory. No dobra, gdzie to może być? Pastelowe kredki. Ej, to jest fajne. Pastelowe kredki są ok, bo jeśli wiecie, to ja mam mojego synka, na pewno wiecie, i on też jest małym artystą. Uwielbia kolorować, więc te wszystkie rzeczy, które ja tutaj dzisiaj wezmę, to na pewno przez niego też będą testowane. Od razu Wam to gwarantuję. Gdzie to może być? Tutaj są te takie palety z farbami, ale może tu! A nie. Myślałam, że to jest to jest takie duże opakowanie, ale tutaj są z kolei kredki. Genialnie to wygląda. Ej, jeżeli Wy już szykujecie się do szkoły, to koniecznie musicie wpaść po tę kolekcję. No i dajcie mi znać na dole w komentarzu, jak tam Wasze wakacje. Ja wiem, mówię tutaj o szkole, ale spokojnie, sama również jadę jeszcze na wakacje, więc spokojnie, mamy jeszcze mnóstwo czasu. Kolejne kredki sobie wzięłam, na pewno do koszyka. Ej, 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 poczekajcie, a nie, myślałam, że to jest to. No, szukam cały czas tej palety. Farby akwarelowe. Nigdy w życiu takimi farbami nie malowałam, a robiłam mnóstwo rzeczy DIY, mnóstwo rzeczy malowałam. Brałam udział w różnych konkursach. Jest! O rany!
Aż się przejęzyczyłam. Udało mi się, znalazłam to. Wygląda podobnie do tamtego poprzedniego, tylko to opakowanie jest muffinkowe. No dobra, to na 100% też już biorę. I tak, finalnie mamy modelinę, mamy te farby, mamy kredki. Te mi się mega podobają. Tutaj mamy takie zwykłe kredki. Pod spodem mamy jeszcze plastelinę. I mamy jeszcze te farbki. Dobra, rozejrzę się jeszcze po sklepie, jeszcze raz zerknę sobie tutaj, czy wszystko na pewno zobaczyłam. I co dokładnie wezmę, to za chwilę jeszcze zobaczycie. Zobaczcie, jak tutaj jest dużo tych rzeczy, mnóstwo. Po drugiej stronie jeszcze są jakieś rzeczy takie bardziej, nawet bym powiedziała, biurowe, takie dodatki, no bo tutaj są takie typowo szkolne rzeczy. No i mnóstwo zabawek się pojawiło. Patrzcie na to, Sonic! Kto widział Sonika, niech da znać na dole w komentarzu. Ja ostatnio nadrobiłam i obejrzałam pierwszą, drugą i trzecią część i wiem, że jest jeszcze jakiś serial. Przepiękne maskotki, je również zobaczycie sobie u mnie w shortsie. Tutaj dokładnie oglądam kolejne jeszcze rzeczy. No i koniec końców wróciłam z Biedronki z całą torbą zakupów. No dobra, wyciągamy po kolei, po kolei wszystkie rzeczy. Najpierw gazetka z Biedronki, <laughs> mam już ją drugą w domu. Tutaj mamy naszą muffinkę. Lecimy z tym, na czym zależało mi najbardziej, czyli te takie farby akwarelowe. Następnie mamy dwa rodzaje kredek. Kredki po prostu ołówkowe i kredki grafionowe. Ej, nie miałam pojęcia, że one tak się nazywają, ale wydaje mi się, że będą miały przepiękne kolory. No i na sam koniec jeszcze tak, jednak się skusiłam na modelinę i na plastelinę. Chcę przetestować, jak mój dwuletni synek poradzi sobie z plasteliną. No a tutaj mamy modelinę i za chwilę coś fajnego jeszcze z tego zrobimy. No to lecimy sobie z testowankiem. Zacznijmy sobie po prostu od kredek. Na początek te kredki, wyglądają one przepięknie. Resztę z tych rzeczy sobie odłożę na bok. I plastelinę, i modelinę, i tamte farbki. Zobaczcie tylko na te kolory. Wyglądają po prostu obłędnie. Dobra, otwieram to pudełko. Ej, tutaj jest pokazane, żeby to jakoś tutaj otwierać. A, to trzeba tak pociągnąć. Ej, sprytne. Dobra, operuję teraz jedną ręką, nie jest łatwo, ale... No dalej, no chodźcie kredki. Co jest grane? Chcę zobaczyć tutaj na żywo te kolory razem z wami. O, dobra, to się całe tak wysuwa. O, patrzcie na to. Są typowo muffinkowe kolory. No zobaczcie, pastelowe, jaśniutkie. A te drugie kredki mają nawet dołączoną tutaj temperówkę. Dobra, biorę jakąś kolorowankę. Hit, biorę kolorowankę mojego dwuletniego synka. Oj, pożyczę sobie na chwilę. Mamy tutaj ślicznego pieska. Brałam tego tutaj urodzinowego słodziaka. No dobra, lecimy teraz z wyborem. Słuchajcie, on ma taką apaszkę w jakieś takie groszki. Zróbmy ją w kolorze fioletowym. Więc wybieram sobie tutaj tę pierwszą kredkę. No i lecimy sobie teraz z kolorowaniem. O wow, widzicie to?
Jaki ten kolor jest ładny! O, przepięknie to wygląda. No dobra, wybieramy sobie tutaj te miejsca, gdzie nie mamy tych kropeczek, bo ja bym chciała sobie zrobić nieco jaśniejsze. Na samym początku prezentuje się to w ten sposób. Zobaczcie, że tutaj ta apaszka jest pokolorowana, wygląda przepięknie. Teraz czas zabrać się tutaj za tę girlandę. No i słuchajcie, skoro jest to girlanda, no to musi mieć wszystkie kolory tęczy, więc biorę po kolei kolory. Teraz już na ten ostatni element girlandy. Słuchajcie, teraz wykorzystałam sobie te kredki i powiem Wam szczerze, że one są genialne. Przepiękne kolory. Patrzcie, jakie to jest kolorowe. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pokolorować całego psiaka. Po kilkunastu minutach, bo to było ekspresowe kolorowanie, mam już efekt końcowy. No dobra, słuchajcie, to jest takie pastelowe i leciutkie, ale wygląda przepięknie. Ja nie jestem artystką jak Muffinka, ale starałam się jak mogłam. Mój psiaczek z kolei jest taki jasno-różowy. Chciałabym mieć naprawdę takiego psiaka. No dajcie znać, jak Wam się to podoba, bo moim zdaniem wygląda genialnie. A teraz czas na te farbki. O wow, jestem mega ciekawa, jak to będzie się malować, bo ta tutaj taka paleta wygląda super. Brakuje jednej rzeczy. Tutaj takiego uchwytu, abym mogła to naprawdę trzymać jak taka artystka. Dobra, otwieramy tę paletkę. Prezentuje się to oto w ten sposób. Są przepiękne kolory. Mamy tutaj pędzelek. Wybrałam już sobie rysunek do przetestowania tych farbek. Mam tutaj odrobinę wody. Teraz moczymy sobie troszeczkę ten mój pędzelek. No i wybieramy kolor. Chyba zaczniemy sobie tutaj od tego brązowego. O wow. Pierwszy raz używam takich farbek, a dzięki Muffince mogę coś przetestować. Ten kolor wydaje się być dosyć intensywny. Sprawdźmy to na przykładzie tego oto rysunku. Zacznijmy sobie od noska. Ej, on jest mega mocny! Myślałam, że te farbki będą bardziej takie jaśniutkie. Dobra, może ja po prostu za dużo wody zabrałam, ale zobaczcie, mega fajnie. Ej, dobra, ja wiem. To chyba powinien być dalmatyńczyk, a ja tutaj wykorzystałam brązowy kolor zamiast czarnego, ale o wow. Dawno nie malowałam takiego rysunku farbkami. A, wygląda przepięknie ten nosek. Przyznam Wam się szczerze, zakochałam się w tych farbach akwarelowych. Nie miałam pojęcia, że tutaj można budować takie krycie. Ja wiem, słabo to widać, ale na żywo wygląda przepięknie. Jeszcze muszę dokończyć. No i finalnie z muffinkowymi farbami akrylowymi prezentuje się to w ten sposób. To malowałam dosłownie w 7 minut. To jest ekspresowe malowanie, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda ten psiaczek. To miał być chyba jednak dalmatyńczyk, tak mi się wydaje, czarno-biały. Jednak ja tutaj zrobiłam takiego brązowego psiaka. Wszystko właśnie z farbkami muffinki wygląda genialnie. No i na sam koniec została mi plastelina oraz modelina. Od razu Wam powiem, że z modeliną mam mały problem, bo aktualnie coś mam w piekarniku, robię obiad i nie mam jak tego zrobić, więc musicie poczekać sobie na shortsa. Ale tutaj przetestujemy sobie jeszcze plastelinę. Wieki Czasu nie trzymałam plasteliny w ręku. Od dawna nie chodzę do szkoły. O, jakie kolory! Oh my god. Kocham coś takiego. Kocham takie kolory. Zresztą sami zobaczcie, sama mam tutaj taką różową koszulkę. To jest jeden z moich ulubionych kolorów. Zobaczmy, jak to wygląda. O, jaka mięciusia idealna. Wzięłam sobie taki malutki kawałek tej takiej różowej. O, jakie to jest fajne. Ej, nie mam w ogóle pojęcia, co bym mogła z tego ulepić, ale poczekajcie. Może faktycznie zrobimy muffinkę. O, to może być ta góra od muffinki. Kawałek tej takiej różowej. Jakie to jest fajne. Ej, nie mam w ogóle pojęcia, co z tego ulepić. Może faktycznie sobie zrobimy muffinkę. O, to ta góra od muffinki. Kawałek, jakkolwiek tego nie chwycę, to mi się po prostu topi. To jest najbrzydsza muffinka świata? <laughs> Chyba tak, ale niczego innego nie zrobię, bo to mi się już zaczyna topić. Słuchajcie, jest zdecydowanie za ciepło. Przetestowałam, kupiłam, sprawdziłam. No i słuchajcie, moim zdaniem każdy z tych produktów jest wyjątkowy. Czekajcie oczywiście na tę modelinę, bo tego jestem najbardziej ciekawa. Mega podobają mi się te farby akwarelowe. Jeżeli nigdy nie malowaliście takim czymś, to musicie to koniecznie spróbować. No i oczywiście kredki. Kredki też są genialne. Dajcie znać, czy Wy macie już jakiś taki produkt od Muffinki, a jak nie, no to pędźcie do Biedronki. No i na sam koniec muszę to powiedzieć. Muffinka to jest najlepsza kolekcja, jaką kiedykolwiek testowałam. To jest po prostu przepiękne. Wielkie, wielkie gratulacje. Jestem mega, mega szczęśliwa, że udało mi się to przetestować. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!